Nazywam się Ryszard Wach i aktualnie pełnię, pełnię tu funkcję prezesa zarządu naszego oddziału okręgowego Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Jeleniej Górze. Podstawowe zadania, najważniejsze takie, jeśli chodzi o zarządu, nasze takie sztandarowe, mogę powiedzieć, zadanie, to jest zorganizowanie wypoczynku wakacyjnego dla dzieci i młodzieży. I podam tutaj tylko dla przykładu, że w roku ubiegłym z wypoczynku w samym ośrodku właśnie w Brennie to skorzystało łącznie ponad dziewięćset dzieci i młodzieży, jeśli chodzi o kolonie. Organizowaliśmy też taki obóz dla około czterdziestu osób, dla młodzieży szkół ponadpodstawowych. Oprócz tego jeszcze w Bolesławcu były organizowane tam dwa turnusy rehabilitacyjne. Łącznie żeśmy w ubiegłym roku objęli wypoczynkiem wyjazdowym, czyli takim zorganizowanym. Około tysiąc pięćdziesiąt osób wzięło udział właśnie w tym wypoczynku, co sytuuje nas w skali kraju jako, jako jednostki T P D-owskie. No w czoło właściwie jako okręgowy, jako taki oddział okręgowy to jesteśmy, byliśmy największym organizatorem wypoczynku dla dzieci i młodzieży w Polsce, jeśli chodzi o struktury T P D.